Serdecznie witam Państwa na drugiej konferencji z cyklu Pole elektromagnetyczne, jego wpływ na środowisko. Nie było to łatwe zadanie, ponieważ jak Państwo wiecie, jak się robi coś po raz pierwszy, to jest dużo entuzjazmu, dużo dobrej woli. Po konferencji, którą odbyliśmy mniej więcej w tym samym okresie roku, w zeszłym roku, zostało wzbudzone duże zainteresowanie. Wiele osób z tego środowiska prosiło, żeby kontynuować tą konferencję i postanowiliśmy to robić, tym bardziej, że wpisuje się to w pewne zamierzenia pani minister cyfryzacji Anny Streżyńskiej, czyli rozmowa na temat pól elektromagnetycznych, propagowanie wiedzy jak najbardziej obiektywnej, czyli wiedzy naukowej. Dlatego bardzo się cieszę, że w dniu dzisiejszym możemy się w takim gronie spotkać, że będziemy mieli okazję znowu wymienić się cennymi uwagami, że będziemy mieli okazję znowu porozmawiać. Potem jeszcze dodam kilka słów od siebie, jak i dlaczego będziemy i o czym będziemy rozmawiać. Natomiast teraz otwieram nasze spotkanie i proszę, zapraszam osobę, dzięki której tu tak naprawdę jesteśmy, dzięki jej inicjatywie merytorycznej i dzięki jej pieniądzom, pani minister cyfryzacji Anna Streżyńska.
Witam Państwa. No to uroczo było stwierdzone. Jeśli chodzi o pieniądze, to nawet nie wiem o tym, że miałam cokolwiek z tym wspólnego. Jeśli chodzi o inicjatywę, to istotnie tak. Wiecie Państwo, że pole elektromagnetyczne jest przedmiotem prac nawet ustawowych w postaci takiej ustawy o ochronie życia mieszkańców. To oczywiście tytuł roboczy i w ogóle cała ustawa ma cały czas jeszcze charakter projektu, a w niej próbujemy rozładować napięcia związane z promieniowaniem elektromagnetycznym, które podczas prac nad ustawą o wspieraniu rozwoju sieci i usług telekomunikacyjnych w zeszłym roku, chyba gdzieś tak w 2016 roku, na początku roku, jak znaleźliśmy się w Sejmie, to nagle okazało się, że utraciliśmy sterowność okrętu i panowanie nad sytuacją, ponieważ nasze intencje wspomożenia wszelkiego typu inicjatyw inwestycyjnych, czy ruchomych, czy stacjonarnych, rozbiły się o narastający niepokój społeczny związany z promieniowaniem elektromagnetycznym. I oczywiście Ten niepokój społeczny nie był dla nas jakąś nowością, ponieważ on cały czas pochodził z tych samych źródeł, z tych samych lokalizacji geograficznych, od tych samych środowisk. Natomiast sposób, w jaki on narósł i sposób, w jaki on został zamanifestowany, w jaki zyskał też polityczne poparcie, musiał zostać uwzględniony w naszych pracach. W pracach nad ustawą, nad moją ukochaną megaustawą, której przecież byłam też inicjatorem i pierwszym autorem, okazało się, że sprawy elektromagnetyczne potrafią wywrócić połowę zapisów ustawowych, które zostały przecież przez rząd uzgodnione, przyjęte. I nagle znajdujemy się w Sejmie, mamy większość parlamentarną i okazuje się, że nie jesteśmy w stanie osiągnąć uchwalenia przepisów, które uważamy za przepracowane. To była wtedy dosyć gorzka nauczka, przede wszystkim no, taka polityczna, co się dzieje, jeżeli się nie uwzględnia takiego szumu informacyjnego, który gdzieś się wzbudza i który uzyskuje moc eksplozji i znaczenie dla toczącego się procesu legislacyjnego. I wtedy postanowiliśmy, że po pierwsze będziemy zmierzali do obiektywizacji informacji, które na temat promieniowania elektromagnetycznego są rozpowszechniane na rynku, są przedmiotem debaty społecznej. Przede wszystkim w taki sposób, żeby włączyć szerokie gremia do tej debaty w równoprawnym głosie, czyli po pierwsze operatorów, ale po drugie społeczności lokalne, po trzecie ekspertów, po czwarte oczywiście lokalnych polityków i ministra cyfryzacji. Mieliśmy też taką konstatację, że przez lata nic nie wydarzyło się istotnego, jeśli chodzi o zagospodarowanie tego tematu. I to był chyba jeden z głównych błędów zarówno takich stricte politycznych, jak i środowiskowych, że czas, kiedy można było ten temat oswajać, pokazywać dane w miarę zobiektywizowane, na tyle, ile można je zobiektywizować, zastrzegając się przecież, że w długoterminowym okresie my cały czas jeszcze nie wiemy, jak ta zupa elektromagnetyczna na nas oddziałuje. Ten czas został w pewnym sensie zmarnowany. W zeszłym roku, kiedy spotkaliśmy się z inicjatywy Instytutu Łączności na podobnym spotkaniu, to już mieliśmy za sobą Przynajmniej 6 lat, podczas których środowisko, eksperci, naukowcy, specjaliści od medycyny pracy, specjaliści od promieniowania elektromagnetycznego milczeli w temacie. Jeżeli pojawiały się w ogóle gdzieś jakieś wątki związane z promieniowaniem elektromagnetycznym, to raczej w kontekście uprawnień budowlanych i zluzowania wymagań normatywnych dotyczących przyszłych inwestycji. My przecież jako społeczeństwo generalnie oczekujemy rozwoju, a szczególnie w tej chwili, jak ten świat cyfrowy pędzi i co chwila mamy do czynienia z nowymi technologiami, nowymi możliwościami, funkcjonalnościami w sieci. Też mamy coraz bardziej daleko idące plany rozwojowe związane zarówno z biznesem, jak i z życiem chociażby miejskim. No chcemy, żeby ta technologia wzrastała, a jednocześnie zupa elektromagnetyczna, w której się zanurzamy, budzi coraz więcej wątpliwości nawet u ludzi, którzy entuzjastycznie korzystają z technologii. Staramy się przecież na co dzień w swoim życiu zachować higienę korzystania z tych technologii. Wyłączamy routery, nie nosimy telefonów komórkowych blisko ciała przez cały dzień. Staramy się, żeby telefon nie był przy głowie, ponieważ nie wiemy, do końca nie wiemy. Mamy bardzo restrykcyjnie ustanowione normy, ale każdy człowiek chce w miarę zdrowo przeżyć swoje życie i zachować pełną sprawność. W związku z tym, że nie wiemy, w jaki sposób ta nowa technologia i jej zmasowana obecność w naszym życiu będzie na nas oddziaływała, to staramy się zachować bezpieczeństwo. Kluczowa sprawa to jest oczywiście ustanowienie takiego poziomu promieniowania elektromagnetycznego, który będzie dla nas zdrowy, ale nie zabójczy dla biznesu. Nie zabójczy w ogóle dla całej technologii, która tyle dobrych rzeczy wnosi w nasze życie. Ja się zawsze trochę śmieję, że ze wszystkim jest tak jak z alkoholem, czyli po prostu potrzebny jest umiar, również jeśli chodzi o korzystanie z nowych technologii, z technologii radiowych, też jest potrzebny umiar, w szczególności ze względów właśnie zdrowotnych.
Ten umiar u nas w Polsce został bardzo nisko postawiony. Normy są rygorystyczne o wiele bardziej niż w innych krajach Unii Europejskiej, ale widzimy też, że tendencja w krajach unijnych idzie w podobnym kierunku. Normy są raczej podwyższane i często z tym związane są również dodatkowe obwarowania dotyczące wykorzystania technologii radiowych w różnych miejscach, gdzie ekspozycja na przykład dzieci na promieniowanie może być większa. Cała masa zwolenników rozluźnienia tego gorsetu bardzo często mówi o tym, że no wszystko promieniuje. Kuchenki mikrofalowe, gniazdka w ścianie, przewody energetyczne i że jesteśmy od stuleci już zanurzeni w tym kompocie i w związku z tym, że nie odnotowano bezpośredniego, udokumentowanego wpływu na nasze zdrowie, to powinniśmy korzystać z nowych technologii i nie generować dodatkowych związanych z tym niepokojów. I rzeczywiście międzynarodowe agencje zajmujące się tym tematem, w tym takie wyspecjalizowane agencje jak Międzynarodowa Agencja Badań nad Rakiem, nie znalazła wystarczających dowodów na związek między polem elektromagnetycznym a ryzykiem różnych nowotworów typu białaczka czy inne postaci raka. Nie znaleziono też dowodów z bezpośrednich badań laboratoryjnych na zwierzętach czy na ludziach, że może być zwiększona zachorowalność na nowotwory lub inne choroby bezpośrednio związana z promieniowaniem elektromagnetycznym. Ale nie ma też dowodów przeciwnych, ponieważ na promieniowanie elektromagnetyczne jesteśmy wystawieni w takiej ilości od stosunkowo niedawna i może należeć do sporów naukowców, czy 20-30 lat to jest niedawno, czy to jest już wystarczająco dawno, żeby poczuć większy spokój i czy te postaci zachorowań na raka, które są obecne w tej chwili w społeczeństwie w znacznie większej ilości niż kiedyś, są związane z innymi czynnikami kancerogennymi, czy również pochodzą z tego zanieczyszczenia elektromagnetycznego.
Oczywiście codziennie jesteśmy eksponowani na promieniowanie sieci komórkowych non-stop 24 godziny na dobę w bezpośredniej bliskości. I w związku z tym wszelkiego typu laboratoryjne ustalenia w niewielkim stopniu będą jeszcze przez jakiś czas miarodajne i wiarygodne dla naszych życiowych decyzji. Ale są instytucje czy organizacje pozarządowe, również międzynarodowe, które prowadzą takie badania i próbują ustalić prawdę, w mniejszym lub większym stopniu kierując się obiektywizmem, czasem kierując się również emocjami, adresując swoje pytania również do organizacji unijnych. Dyrekcja Generalna Bezpieczeństwa Zdrowia i Żywności w Unii Europejskiej podkreśliła, że ekspozycja na pola elektromagnetyczne nie stanowi zagrożenia dla zdrowia, jeżeli przestrzegane są normy i limity. Ale mówimy cały czas o różnych normach i limitach w różnych krajach i w zależności od różnych częstotliwości. Nie ma cały czas tego wiarygodnego źródła, które by ustaliło, jaki poziom rzeczywiście jest bezpieczny i nieprzekraczalny. Nie jest moją intencją absolutnie tutaj postawienie w wątpliwość bezpieczeństwa, bezpieczeństwa systemu normatywnego, który stworzyliśmy w Polsce. On jest na tyle restrykcyjny, że zachowujemy naprawdę wyjątkową ostrożność, jeśli chodzi o promieniowanie elektromagnetyczne. Jest natomiast moją intencją podkreślenie, że nie możemy takich sygnałów i niepokojów społecznych ignorować i lekceważyć, ponieważ jest najgorszą rzeczą, jaką może zrobić zarówno biznes, jak i administracja państwowa, jest ignorowanie głosu społeczeństwa, jest ignorowanie niepokoju, który jest związany z takimi całkowicie bytowymi, życiowymi kwestiami. Więc my musimy poszukiwać takich odpowiedzi. Część z tych odpowiedzi, mam nadzieję, że uzyskaliście Państwo wczoraj na sesji z ekspertami między innymi Międzynarodowego Związku Telekomunikacyjnego, ale musimy także zapewnić takie ramy regulacyjne, które umożliwią Umożliwią nam uczciwe komunikowanie do obywateli, że ten temat, jak każdy inny temat związany z bezpieczeństwem, porządkiem publicznym, zdrowiem Polaków, jest również w obszarze naszego zainteresowania i nieustannie śledząc najnowsze wymagania, najnowsze wyniki badań, jesteśmy gotowi zarówno na rozluźnianie gorsetu dla rozwoju biznesu, jeżeli będzie to uzasadnione wynikami tych badań, jak i na ścisłe przestrzeganie ustanowionych norm w interesie mieszkańców i obywateli. Żeby nie wykonywać gwałtownych, pospiesznych ruchów, które spowodowałyby zagrożenie w szczególności dla rozwoju nowoczesnych instalacji telekomunikacyjnych, chcieliśmy wprowadzić ustawę o bezpieczeństwie mieszkańców, która by koncentrowała się przede wszystkim na mechanizmach kontrolnych, a nie na mechanizmach, nie na podnoszeniu wymagań i zaostrzaniu wymagań normatywnych. Dlatego powstał projekt z inspiracji Kancelarii Prezydenta, w którym staramy się wyposażyć istniejący system instytucjonalny w uprawnienia do kontrolowania bezpieczeństwa instalacji telekomunikacyjnych dla zdrowia obywateli. Intencją tych przepisów jest to, żeby normy, które są ustanowione, nie były łamane w codziennej praktyce biznesowej, żeby obywatel miał też prawo do pełnej informacji na temat tego, jakiego rodzaju normy obowiązują, w jaki sposób są przestrzegane przez instalacje znajdujące się w jego pobliżu, z których też korzysta i czy to przestrzeganie norm ma charakter stały, czy nie jest w jakiś sposób łamane prawo. Tylko dając ludziom pewność, że administracja publiczna czuwa nad tym zakresem ich bezpieczeństwa, możemy zarazem otworzyć ich na korzystanie z nowoczesnych technologii, na korzystanie z tych źródeł promieniowania elektromagnetycznego, które w naszym otoczeniu narastają, mnożą się i możemy uspokoić emocje, które będą powstawały za każdym razem, kiedy będziemy próbowali poprawić warunki inwestowania dla operatorów telekomunikacyjnych działających w obszarze łączności bezprzewodowej. A w związku z tym, żegnając się już z Państwem, bo ja niestety muszę, szczególnie w tym tygodniu, iść do własnych obowiązków, będę bardzo zainteresowana wynikami tego Państwa posiedzenia w takim właśnie zakresie, w jakim może to posiedzenie zainspirować ministra cyfryzacji do ustanowienia takich regulacji, które wspierając nowoczesne technologie, a w szczególności rozwój sieci 5G, zarazem biorą poważnie pod uwagę interes obywateli, w tym w szczególności interes dzieci. Dziękuję bardzo.